No cześć. Muszę ci coś powiedzieć. No dobra, to powiedzmy na trzy, cztery, okej? Okej, a więc trzy, cztery. Mamy lepsze. Że co? <laughs> Żartowałam! A teraz tak na serio. Dasz mi pięćdziesiąt robuxów? Oczywiście już ci daję, moja bestii. Ty zawsze będziesz moją bestii.
Daję pięćdziesiąt robuxów.
I już ci dałam. Ojejciu, nie spodziewałam się, że będziesz dla mnie aż tak miła. <laughs> Żartowałam! One mają wirusa i zaraz zhakują ci cały komputer. A teraz Naura, lecę jeść mochi.
Wychodzi.
<laughs> Nie będę przejmowała się tym kaszojadem. Idę do mojej grupki. A ja idę sobie zmienić skina. O, już gotowe. Na pewno wszyscy mnie polubią. Lubią. O hej, masz bardzo ładnego skina. Chcesz do naszej grupki ze znajomymi? No jasne, że tak.
Dodaję ją do grupki.
O hejka wszystkim, już jestem z nową osobą.
No siemka.
Hej. No witam kaszojadki.
E, co?
E, to nieważne. A może byśmy się przedstawili?
No spoko.
No może być. E, to znaczy tak, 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 już się przedstawimy.
Em, no dobra, no to kto pierwszy?
No dobra, mogę ja. No okej. A więc jestem Zuzia i mam osiemnaście lat. A ja nazywam się Kamila i mam szesnaście lat.
No dobra, a ja jestem Marcel i mam siedemnaście lat.
Okej, ja jestem Maja i mam szesnaście lat. Okej, może jak już się przedstawiliśmy, to zrobimy face reveal.
No spoczko.
No ok.
Wyglądam tak.
Mm, hotowa, zostań moim bad boyem.
Yy, okej.
Bardzo ładny. No super, super. No dobra, to może teraz ja.
Hotuwa.
Kotku, jak ty możesz tak mówić? Ja jestem najpiękniejsza.
Yy, nie skomentuję tego.
No dobra, a ja wyglądam tak. O fu, ale brzydka.
Prześliczna.
Jak ty możesz tak mówić? Obrażam się na ciebie!
Dobra, spokojnie, też jesteś ładna, już się nie obrażaj.
No w końcu! Ale naprawdę bardzo ładna. No Zuzia, teraz przyszła kolej na ciebie. Nie odzywaj się! E, no dobra, już, już czekajcie chwilkę. Już jestem! A teraz podziwiajcie i patrzcie, jak wasza królowa wygląda. <laughs> Przecież to widać, że to jest z Pinteresta.
No dobra, pokażę wam swoje prawdziwe zdjęcie, ale się nie śmiejcie. Siedem lat. Nie, tak nie będzie. Teraz dopiero będziecie mieć swój zaczarowany burdel.
Zostaw ją, chodź do mnie!
Co?
Od dawna byłem w tobie zakochany.
Mua, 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 mua.